Witam wszystkich. Dzisiaj mamy lot z kabiny próbny. Żartuję. Walimy z czterema znajomymi. Lecimy z Lee 67 mil. A, no, gołębie puszczone 9:50 gdzieś. I mam nadzieję, że za jakieś 15-20 minut coś się pokaże. Pogoda fajna, chmurki są, ale słońce też świeci. Wali ostro. No, gołębnik gotowy. Jedzenie, picie czeka. Zegar tak samo ustawiłem. Zobaczymy, jak to dzisiaj im pójdzie. Dzisiaj mają trochę z wiatrem i trochę z bocznym wiatrem, więc będą miały dobrą zabawę. I tak samo. <coughs> O kurde. No i tak samo fajnie rozstawione gołębniki, bo wszyscy są dosyć daleko od siebie. Jeden gościu jest z Rhode Island, drugi z Grafton, trzeci jest z Southbridge, no i ja jestem tu. Więc milaż między nami jest fajny. Najlepsze to będzie z tym gościem a z Grafton, tak samo jak z Rhode Island. Więc będą musiały się rozrywać. Nie ma mocnych. Po ostatnim treningu, co daliśmy na 74 mile późnym dniem, a zagubiło mi się dwie sztuki. Nie będę płakał, chociaż postaram się. <laughs> No i chyba też loty nie odbędą się w tym tygodniu, bo z tego, co widać, to tropikalny storm ma znowu przejść, więc będzie lipa, będzie wiało, padało, burza będzie i zobaczymy, co postanowią. Czy w tygodniu może się przelecimy, czy przełożę to na następny tydzień. Więc będzie ciekawie moim zdaniem. Chociaż tak samo jakby przestawili, to nawet dobrze, bo będziemy mieli dodatkowy dzień czy dwa do treningu, bo z tego, co widzę, pogoda naprawdę będzie lipa, lipa do samej niedzieli od jutra. Dzisiaj też po południu też ma deszcz padać. W Lee dzisiaj padał już. Mówi, że lekka mrzawka była, ale gołębie muszą lecieć. Więc puszczone i będziemy czekać dalej. No znaczy, dopiero zaczynamy czekanie. <laughs> No, więc poczekamy na pierwsze gołębie i zobaczymy. No i mamy całą grupę, wszystko z tamtego boku przyszło. Chodź, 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 chodź! Klasyk! Chodź, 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 chodź. Kurde, aż nie mogę dmuchać. Chodź!
Chodź, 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 chodź. Prosto do pojnika. Chodź, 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 chodź. Następna grupa. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No kurde, wy mi tak tylko z lotu nie wracaj ta. O, trzy dochodzą z boku. Chodź, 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 chodź. A to tamte to chyba nie moje. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ten też nie mój. Ten też nie mój? O, patrz ty, panie. To dwa były zaplątane. Cisza. Ciekawe, ile wróciło. Mamy dosyć ładną grupkę, ale widać, że brakuje 42 sztuki. To jeszcze czekamy na 22. O, idzie tam 4 sztuki. Ale ciekawe, czy to moje, bo kurde, coś do prawej strony poszło. Nie, to nie moje będą pewnie. No ale pierwsza grupa ładna. Ładna była. O, a wspomniałem o tamtym treningu, co dwie sztuki zgubione. To zacząłem <laughs> nagrywać. Wziąłem, nacisnąłem guzik w samochodzie, żeby zobaczyć, która godzina jest. Telefon mi się podłączył i gadałem sam do siebie, nic się nie nagrywało. Więc <laughs> lipa była, to nawet nie było co wstawiać. No. No i patrz, ty, cisza. Ciekawe, w którą stronę poszły. Ciekawe, pewnie zza domu będą wracać. No cicho, cicho, cicho. Nic nie ma.
Też wszystkiego jedzenia nie wsypywałem, żeby wszystko się nim ucieszyło. Też właśnie ten, co dzisiaj pierwszy siadł z tamtego treningu, wrócił na następny dzień. No teraz widać, gubić on się na pewno nie chce. No dobra. A, szpak. Myślałem, że kurde już gołąb. No to co? Czekamy dalej. O, i do trzy, ale schodzą! Chodź, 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 chodź. I tak jak się spodziewałem, wszystko z tamtego kierunku idzie. No i gdzie one poszły? No co jest? Były i nie ma. <laughs> Jajca. Ha, ciekawa sprawa. To widać nie były moje. Dobra, czekamy. I luknijcie sobie na to. Tylko gołębie się pokazały, menda już siedzi, wrony otoczyły je. O, przyleciały 2, 4, 6 sztuki. Zaraz zobaczymy, czy kurwa będzie atakować. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. A czemu tamten ma klatę w ogóle, kurna, taką rozmazaną? Chodź! Właśnie. Ten właśnie. Gdzie on jest? Tu stoi. Pokaż dupę. Interesujące.
Dobra. Ale o, ładnie go wrony otoczyły. Mam nadzieję, że tu nie uderzy mi. No czekaj, 6 sztuk, 48 mamy już. Też 16. Uff, to kurde, tak to jest. Ostatnio gołębie wypuściłem w nocy. Znaczy w nocy. <laughs> Wypuściłem je wieczorem. To normalnie w nocy siadały. Ciemno już było. Jak uderzył, to normalnie gołębie walnęły. Jak najwyżej mi się kurde dało. I chodziły, i chodziły, i chodziły. Normalnie zejść nie mogły. Ale tak, jeszcze w nocy to ja nie widziałem, żeby gołębie szybko latały dookoła gołębnika. Coś teraz się w głowie kręciło je oglądać. No i puste niebo. Sobie muszę tutaj postać i popilnować trochę tego, żeby ta menda nie uderzyła. No jedna sztuka dopiero weszła. No i od ostatnich minęło gdzieś pół godziny. Jeszcze brakuje 15 sztuk, więc niech się schodzą. Ja uciekam i zobaczymy. Może później jak będę miał czas, nagram, zobaczę, co jest. Zegara nie będę odłączał, więc będziemy widzieć, czy czegoś brakuje, czy nie. Jak co, no to do następnego. Trzymajcie się.